Cześć, siemano, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, którym właśnie chciałem powiedzieć, gdzie jest muzyka? Where is this music? Słuchajcie, mm, ucięło mi, pierdzieliło mi nagrywanie w ogóle. Tragedia, taka bitwa była, taka była bitwa. I mi wyłączyło w ogóle, nie nagrywanie, sama gra mi się wywaliła, wykopyrtnęła, ale na szczęście save'y i tak dalej były, więc sobie wczytałem tylko. Dlatego od razu, od razu tak się szybko skończył odcinek bez żadnego pożegnania. No ale dobra, straciliśmy siedemset ludzi, nieźle. Um, to jest cały czas ta sama tura, więc nic nie mogę zrobić. To niby wiecie, tutaj Uruk-haje, Uruk ten. A tu nie ma, kurczę. Nie można. A czego nie można? A kij wie czemu nie można. Nie można, to nie można i tyle. Dobra, tak na serio. Patrzę, co jeszcze tutaj można takiego... O, co to było? Wykminić. Tak średniawo wam powiem. Na przykład Helmowy Jar od tej pory jest oczywiście naszą siedzibą. Naszą ojczyznę. <laughs> Dobra, tak na serio już. Bez jaj. Trzeba mieć dobre rzeczy. sto osiemdziesiąt handel, ile ile? O Jezu, tak mało to nie. No, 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 no. Koniec tury, no, no. Ach, melodyjka z G T A pięć. Słuchajcie, moi kochani, będzie konkursik na kanale, niedługo być może. O, w pizdę o tym mówiłem. O tym <laughs> mówiłem, że dostaną spał na armii, jak się tylko Helmowy Jar e, zajmie. No, no, będzie ciekawa rozgrywka. Mam nadzieję, że nie idzie na pół, to będzie lipa. A, ale powiem szczerze, że będzie zabawa. Będzie się działo i Helmowy Jar będzie... A, trudno będzie go, krótko mówiąc, utrzymać. Ale pytanie brzmi, czy on będzie jeszcze teraz na Isengard tą armią, czy, czy tak wesprze tych kumpli w Helmowym Jarze? No, stracony. Ale lipa jest. Chociaż w sumie tak, raz, mm, dwa, trzy oddziały łuczników mam, w tym jeden bardzo potężny. Mam fajne oddziały tutaj do strzeżenia akurat bramy. Dwa kolejne, które są git i jeszcze, jeszcze. E, myślę, że nie powinno być źle. Tylko co ty dost... O Jezus Maria.
It will be an honor defeating you.
On dostał od, od, od groma konnicy.
I respect you, my enemy.
dwadzieścia osiem obrony, jedenaście ataku. Kto to dopuścił do użytku? Ja się pytam, kto? Ale ładny ryjek miał. O ten. Podoba mi się.
Zdecydowanie nie ma co się opierdzielać, trzeba lecieć tutaj jak najszybciej tą armią. Zabezpieczać Foldburg. Pozwól mi przetrenować tych ludzi. No nie! Czemu nie mogę? Mam za dużo tur. Matko, ja potrzebuję jakichkolwiek oddziałów. Na przykład was. Na razie straszna lipa idzie. dwieście trzy, słabe oddziały, ale potrzebuję was. I... No już bądźcie wy, no. Inwazja się wzmaga. No, jakby mi Foldburg zaatakowali, to by była lipa. Nie powiem. Tutaj idą jakieś oddziały. To potrzebuję przetrenować, no ale to będzie ciężko. Public order, bla bla bla. To mnie nie interesuje. Aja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 j. A to jak z kulturą? Daję czterdzieści dwa procent, nie jest źle. trzysta handlu. Też ładny zysk z tego. No dobrze, no dobrze, no ale poczekajmy tutaj jeszcze chwileczkę. Jejku, ale ta armia jest... No jest tak przegięta, no to może nie jest jeszcze tak super straszne. To jest w ogóle... Wow. To oddziały też nie są jakieś takie super. No ale doświadczone i w ogóle, no przegięcie, totalne przegięcie. Ale tu się powinniśmy obronić, dobra. Myślę, że tu idzie jak, jak na razie git, więc zakończmy turę. <clears throat> Pytanie brzmi, co się stanie z Rohanem? <laughs> Co mi zrobi Rohan? Czy... Oj, a nie, idziesz tymi mniejszymi armiami. Myślałem, że tą dużą. To zobaczmy, czy tą dużą. Co zrobisz tą dużą przede wszystkim? To mnie interesuje. Strasznie dużo armii teraz wprowadza. Ja nie mam w ogóle możliwości rekrutacji, bo tak powinienem mieć znacznie więcej, a nie mam. To jest nasz problem. A tą armią stoi i to jest też takie niebezpieczne. Bo zanim on mi Helmowy Jar zaatakuje, to będzie lipa. To teoretycznie powinienem do niego wyjść, ale tamto wyjście może być dla mnie dość przykre w konsekwencjach. Jak na razie tą armią dużą stoi, więc no jest to dla nas jakiś plusik. Czemu nie? Tylko co to jest? <laughs> Myśli emisariuta. Emisariusza.
An honor, Lord.
O, ziomuś.
Without question.
Trochę tu będzie szedł. Ile mam tur?
Continuing tomorrow.
Pięć tur, to nie zdążę. Bo też jakbym miał zdążyć? Umber? Tutaj? Dzień do... O, jesteście, dzień dobry. Tu. Kurna, bić się chcesz. Gówniarzu.
Żadne A I. Czy co, zapiszę sobie przed taką bitwą gra? Niech to będzie... Autosaving, dobra. No i zagrajmy to na mapie. No zobaczymy. No jednak już przełamię go tutaj, to będzie fajnie, bo tu zbiorę sobie większą armię. Myślę, zanim w ogóle Helmowy Jar będzie się schylał ku upadkowi, zanim w ogóle będzie oczywiście. Myślę, że już postaram tam się zebrać przynajmniej jedną naprawdę sporą armię i się przeciwstawić temu zagrożeniu, jaką jest tamta armia, bo jest naprawdę potężna. No a te spawny, one nie są zadowalające. Nie, zdecydowanie nie. Idziemy, kurczę.
For the moment, the fortune of battle goes our way.
Wchodzą. Bardzo dobrze, że wchodzicie.
Let's pray it remains as such.
Jeszcze dwóch oddziałów nie mam. A już jeden jest, jeszcze ten. No to co? Zabawa, będzie się działo. I znowu w nocy będzie mało, będzie głośno. Wbijamy w nich tam, kurde, na pełnej. Widzę, że to oddziały przeciwnika, jakie, które figurują jako wsparcie, tak są dość daleko. Wyczuwam masakrę. Przede wszystkim was najpierw wyślę. Te dwa oddziały tu. Jeden oddział z tej strony, jeden oddział z tutaj, z tej strony. Łucznicy oczywiście tak napierdzielać. A wy gdzieś z tyłu. I biegiem. To my się już bijemy, widzę. Eee, spokojnie, ten oddział sobie da radę.
The battle is very much in our favor. Victory will be ours.
Coś go dużo tracę, nie wiem jakim cudem. Eee, lol. To jest oddział dowódcy, no bez jaj, panowie, no. Czekajcie, zmniejszmy sobie tempo. Jak to wygląda, powiedzcie mi. Jakim cudem ja tak tracę moich ludzi, no. To jest niemożliwe, że on te oddziały miał takie, takie skokszone.
Ci łucznicy są naprawdę zbyt potężni. Do tego oddziału to ma problemy, no i to jest duży problem nasz. Czekajcie, potrzebuję tutaj jak najszybciej się dostać. Ej, bo u nich jest... Znaczy u nas jest dość nieprzyjemna sytuacja przede wszystkim. Co, co mi tu wchodzisz? Jakim prawem? Dziadygo, ty stara, ty.
Only half the enemy force remains.
No nie mają połowę, tylko że... Tu mają łuczników, tam mają coś tam jeszcze. No ja miałem dużo tych oddziałów, jednostek znaczy się, no. Panowie, tutaj biegiem. Sobie generał da sobie radę, któryś z tych. No. O! Widzicie, jeszcze przeciwnik tutaj umarł sobie. Umor w butoch. O, jak miło. To wy się wracacie. Jednak generał go przełamał.
Our men have fought long and are becoming tired.
Bar- bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Nie próbuj mi nawet szarżować na moje jednostki, dziadu ty. Dużą szarżę ma? Oj, trochę ma tej szarży. Faktycznie, no nie mam pikinierów na niego i to jest straszna... Straszny problem nasz. Trochę straciliśmy, bo dziewiętnaście procent naszych do jego niby czterdzieści siedem tylko. Te statystyki powiedzmy, że no nie są dla mnie jakimś wyznacznikiem. Zwiększę sobie tempo. I zaatakujmy dziada.
Only half the enemy force remains.
No tutaj ładnie, to tutaj jeszcze się rzucić. Tam dobić. Dobra, nie jest to źle. Obawiałem się, że będzie gorzej. Te oddziały sobie dały co dziwo radę. To ci już sobie nie dają rady przeciwko ty.
We've captured the enemy's general.
A, dobra. Generał przeciwnika też nie żyje.
That'll teach the cowardly dog to turn tail and run.
Bardzo dobrze, w takim razie. Tutaj. Za mordę. Już. Potrzebuję przyspieszenia, bo jest lipa jak na razie, bo mi dużo jednostek ginie. Cie, kontynuuj bitwę. Zabić to. No dobra, już nie zabijemy. sześćset za siedemset. No to jest, to było takie... Ech, średniawe. Ten, ci łucznicy znowu dali straszny popis. I jego łucznicy znaczy się. Kampania staje się trudna. Trochę chyba będzie trzeba przysiąść nad nią. Się przede wszystkim trudno, dlatego że te rekrutacja jednostek jest strasznie opóźniona, tak? No wy to się raczej nie pobijecie, wy też nie. Tych łuczników tu. Ale ten oddział znowu do przetrenowania. Ten też do przetrenowania. O, ładnie, ładnie. Jeszcze jakiś oddział dostaliśmy, to dobrze. Coś tam te oddziały nam zbiera, znaczy coś tam armii zbieramy. O, kolejny oddział konnicy naszej. Więc jak na razie, no, no nie idzie źle, bo jednak jakąś armię ty na pewno będziemy mieli. dziewięć tur. Czym ty mnie oblegasz? No niczym, no. Tak prawdę mówiąc. Więc ja potrzebuję zdecydowanie jakby prze... O, mogę przetrenować łuczników. No to mi się przyda bardzo, ponieważ za... W sumie to za dwie tury będę miał naprawdę ciekawe że jednostki, więc nie, nie jest to źle. Obawiałem się, że będzie gorzej. No myślę, że uformuję pełną armię, ale czy dam radę mu wtedy? To, czy tą moją pełną armię dam mu tutaj, bo ja przede wszystkim potrzebowałbym dużo pikinierów.
Let us settle matters on the field of battle.
O, teraz już odkrył jakby swoje jednostki. Tutaj jest jakieś coś, coś mocnego. Pokaż mi swoje oddział.
Ech.
I respect you, my enemy.
No zobaczcie, taki spawn armii i takie niesmak w ustach pozostaje. Przy tak, po takich spawnach, no bo to nie ma sensu, też nie ma łuczników, no to jest akurat jedyny dla nas plus. Naprawdę ten oddział łuczników też mógłby zostać do przetrenowania. To niby możemy, ale siedem tur, ileś tam tur, no. Długo, długo, zdecydowanie za długo. No a tutaj będziemy mieli raz, dwa, trzy, cztery oddziały za jedną turę do wysłania na front. Piąty będzie za dwie tury. A może uda nam się jeszcze coś przetrenować. Dobra, widzę, że już doszedł Rohan. A ten nadal stoi tą swoją armią, kurczę. Potrzebujemy w te o siedem turów, potrzebujemy maksymalnie siedem tur na zebranie pełnej armii i wyruszenie od odbicia e, Helmowego Jaru, żeby przerwać oblężenie. Bo on teraz nie zaatakuje, bo po prostu dobrze robi, oblegając. No. No, krótko mówiąc, wie, wie co robi, dobrze robi i, i faktycznie jest to dla nas duże zagrożenie. Ale, ale, ale my mamy rekrutację. Tak jest, mamy rekrutację. I ja nie chcę kolejnego dowódcy, bo to już jest za dużo. Tutaj za turę będą panowie. Was muszę przesłać do przetrenowania. Zobaczcie, jakbym miał całą tą armię, no to łatwo by poszło. Mam dwa oddziały, czyli tak naprawdę jeszcze do przetrenowania trzy. Jakbym miał tych wszystkich, no tego niestety nie mogę przetrenować. Tak czy siak chyba będę musiał to posłać. Was na pewno tutaj muszę zostawić. Ale tak, co mi się przetrenowało, co mi mogło tam pole pobiec i bronić. Te oddziały. O, no i już tu jest, jakieś, są już jakieś armie. Ci łucznicy mogą mi bardzo dużo pomóc. Dalej, będę miał przetrenowanych ile jednostek? Dwie jednostki przetrenowane, jedna zrekrutowana. Ewentualnie jakaś konnica, ale... Jak na razie powiem szczerze, jest tak średniawo i to tak mocno średniawo. No, w pieniążkach stoimy ładnie, ładnie stoimy w pieniążkach, no to bardzo dobrze. Ale w tym miejscu na pewno hunting. Ej, czemu to jest takie drogie? A nie, tysiąc sześćset, ja po prostu... Okej, dobra, dobra, nie ma problemu. Nie było pytania, nie było pytania. I chyba więcej nie zrobię. Teraz tak, gdybym wyszedł do ciebie, to jest tak, takie tylko zapytanie. O! Mogę do ciebie wyjść. Wiecie co? Tego chyba automacie. Wiecie, zapiszemy sobie grę, save game. Tych gier już było, autosave to niech będzie nasz. sto dwadzieścia dwa straconych. No dobra, myślę, że myślę, że to nie był tak wcale zły. No i bardzo dobrze, że przerwaliśmy oblężenie, o to mi chodziło. No chyba, że to mi zaraz zacznie oblegać. To już będzie źle. Ale nie, na razie dobrze, że przerwaliśmy to oblężenie. I dalej, koniec tury.
A mój dyplomata dzielnie zmierza w kierunku tej frakcji. O Jezus, to może nie było takie dobre. On mi teraz rozpocznie oblężenie. Więc musiałbym je przełamać. Chyba się... Chociaż nie wiem, może się obronię przed tym. Chociaż widzicie, że on cały czas wysyła tutaj dość sporo armii. Ale ma tam bardzo dużo konnicy. Konnicą nie wejdzie. Wystarczy chyba zniszczyć mu taran. I chociaż ma tam dobre jednostki z drugiej strony. A mamy dobrych kuszników. Dobra, zobaczymy, jak ta bitwa będzie. Myślę, że Hornburg, czyli... E, no. Jak on się nazywa? Helmowy Jar powinniśmy, powinniśmy utrzymać. Mam nadzieję, że tak będzie. Bo byłoby słabo, gdyby tak nie było. Nie chcę ciebie.
At your service. Yes. Tomorrow's journey awaits.
Dobra. Jaki macie zasięg? Taki średniawy. Pytanie brzmi, czy ja bym miał jakiekolwiek szanse, gdybym zaatakował ich teraz. Teraz w chwili obecnej. Bo mają tak raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem oddziałów naprawdę mocnej kawalerii. Jeden oddział naprawdę niesamowitych wręcz łuczników, a tak to mają trzy oddziały kiepskie, trzy oddziały średniawe, trzy oddziały takie też powiedziałbym.
You seek an audience with our
No, że mogą być, ale no nie są jakimś tutaj marzeniem dla gracza. Tak czy siak ja sobie tutaj tę armię sprowadzam. Tu mogę przytrenować, tutaj mogę zrekrutować. No to mi się przyda. Powiem wam szczerze, że jeżeli teraz mnie jeszcze nie zaatakuje w tej turze, mam nadzieję, że tak, mam nadzieję, że mnie nie zaatakuje jeszcze w tej turze. Bo mam tutaj dość mocno pobijane jednostki, tak przez to oblężenie. A ci mają dziesięć ataku, no kurczę. Myślę, że powinno pójść naprawdę, zdecydowanie lepiej powinno pójść. W pieniążkach jesteśmy git. Tutaj nie ma nic ciekawego do w ogóle szkolenia i tak dalej. No okej, wracam, przepraszam, musiałem coś zrobić. Tak jakoś urywa mi się dziwnie te nagrania, wiem, ale, ale, ale... To bym mógł w sumie tutaj nawet zrobić, to mi się nawet może przydać, okej. Tutaj, tutaj budowa, no i tutaj jest, fajna armia jest, nie powiem, że jest zła. Jest to taka... Mogła być lepsza, ale jest armia nawet niezła. Więc zakończmy turę i zobaczmy, jak to się pociągnie. Czy będzie mnie atakował? No... Atakuje mnie. Okej, zobaczcie, jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, nie, trzy do czterech. I teraz zobaczmy, co to jest za oddział. osiem dwadzieścia jeden, a nie, to jeszcze bałem, że chociaż w sumie i tak jest to dobry oddział. Wiecie co, tą bitwę sobie stoczymy na samym odcinku, bo będzie ona dość długa. I myślę, że będzie ona wygrana, jak już wygramy tę bitwę, no to będziemy musieli się dalej na, tak naprawdę w tym miejscu bronić tą armią, ale tutaj już się zbiera potężna armia, która najpierw pokona te wszystkie pierdołowate, następnie pewnie postaram się zająć tą osadę, albo od razu ruszyć na e, miasto, na stolicę Rohanu. Dobra, dzięki za uwagę, trzymajcie się, bye bye.